Witajcie, dzisiaj Wam przedstawię autobus, który można na co dzień spotkać na testach w Warszawie, czyli autobus największego producenta na świecie. Chodzi tutaj o chińską firmę Yutong. Także widzicie, tutaj za mną stoi. Miałem specjalnie jechać do Warszawy, tak jak w przypadku wodorowca Autosana swego czasu wybierałem się do Krakowa. Przyjechał on do mnie i dzisiaj też mi się udało, także rok temu miałem szczęście z wodorowcem, który pojawił się w Rzeszowie, a dzisiaj tutaj właśnie mamy Yutonga, który jutro będzie pełnił zadanie w Rzeszowie, ale jakie to już mniejsza z tym. Fajnie, że udało mi się właśnie go zobaczyć. Za chwilę pokażę go Wam w środku. Dobra, słuchajcie, autobus jest brudny, przyjechał na lawecie z Warszawy, został wypożyczony przez firmę Busnex, czyli właściciela tego autobusu na rok czasu na testy do M Z A. Wyjątkowo przyjechał na weekend, bo tutaj jest jakiś wieczór podcastu, coś w tym stylu, jakieś mają być nagrody, dlatego został przywieziony. No więc Yutong U dwanaście jest to lepsza wersja modelu E dwanaście, który jest tak jakby powiedzmy niskobudżetowy. W rzeczywistości różni się przede wszystkim tapicerką, znaczy wykończeniem, bo wersja E dwanaście ma ten sam układ jezdny, także mamy tutaj baterię Catla, silnik elektryczny centralny. Chińczycy generalnie uważają, że napęd w piastach jest gorszy, także w swoich autobusach montują silniki centralne własnej produkcji, czyli Yutonga. Fotele, co ciekawe, mamy polskiej produkcji. Tutaj akurat tapicerka jest jaka jest, to jest autobus. Co ciekawe w ogóle Chińczycy nie uznają czegoś takiego jak autobus demo, czyli jest to autobus was, Busnexu, który musiał go kupić, no żeby go użyczać na testy. Widzicie, mamy biletomat typowy właśnie dla W T P. Kasowniki w sumie nawet nie wiem jakiego to producenta. Znane mi są głównie R N G, także tutaj się może nie będę wypowiadał, ale chodźmy sobie do środka. Widzicie, ciekawostka, nie ma klamki, jak to wejść w ogóle, nie? Zamkniemy najpierw drzwi, bo zimno jest.
Zaraz przejdę do kokpitu. Co ciekawe, popatrzcie sobie na plastiki. Nic tu się nie, specjalnie nie trzeszczy, już sprawdzałem, tłukłem, biłem. Autobus w układzie drzwi dwa dwa dwa. Środkowe drzwi i tylne odskokowo przesuwne, czyli tradycyjne. Nie wiem nawet, kto jest producentem. Dobra, nie wyczytam z drzwi, więc nie wiem. Nie będę wam głupot opowiadał. Co ciekawe, sugerowana, sugerowany zasięg to jest pięćset kilometrów, realny około czterysta pięćdziesiąt. Nie ma tutaj możliwości ładowania z pantografu, ale też producent nie uzależnia gwarancji od cyklów ładowania czy długości ładowania, więc można sobie dowolnie ładować. Można sobie też wybrać ładowarki o różnej mocy. I wiadomo, w zależności od tego, jaką ładowarkę wybierzemy, to się może ładować szybciej albo wolniej. Kolejna ciekawostka. Części do tego modelu można dostać w sieci, ogólnopolskiej sieci hurtowni motoryzacyjnych Opol Trans, czyli to też jest bardzo fajne. I teraz uwaga, wspominałem na prezentacji King Long Smart City, że Yutong jest największym producentem autobusów na świecie. Otóż w Polsce, otóż wyobraźcie sobie, auto, Yutong produkuje rocznie trzydzieści trzy tysiące autobusów elektrycznych. Na drugim miejscu jest Daimler, czyli firma Mercedes, która produkuje ich około tysiąc siedemset wszystkich. Natomiast Yutong generalnie produkuje też autobusy z silnikami spalinowymi, ale kładą nacisk właśnie na produkcję autobusów elektrycznych i co ciekawe, dziennie fabrykę opuszcza około czterystu autobusów. Cykl produkcyjny trwa miesiąc czasu. Także cztery tygodnie trwa produkcja autobusu. Autobusy docierają do Polski gotowe. Tutaj akurat pan dyrektor pokazywał mi zdjęcia z terenu fabryki właśnie w Chinach. I nawet mają tam napisy po polsku, także też fajnie. Dobra, siadamy za kierownicę. Przymknę sobie drzwi. Pierwsza ciekawostka. Otwieranie kabiny guziczkiem. Widzicie? Także to fajne. Kokpit Acti, czyli właściwie Wam znany. Procedury uruchamiania podobne jak w przypadku um, Kinglonga. I teraz mamy tak, widzicie tutaj taka ciekawostka. Urządzenie właściwie w standardzie. Alkomat. Mamy tak, tutaj jest takie pokrętełko, nie wiem czy widzicie. Jest to pokrętło do awaryjnego otwierania drzwi z przodu, czyli do spuszczania powietrza. To co w większości autobusów mamy nad drzwiami, tutaj mamy przy kierowcy. Joystick do ustawiania lusterek, dwa gniazda zapalniczki, znaczy właściwie gniazda ładowania dwanaście dwadzieścia cztery wolty. Dodatkowo mamy, widzicie, Dwa gniazda U S B o mocy dwa i jeden ampera. Awaryjny wyłącznik prądu, awaryjny wyłącznik hamulca przystankowego, wyłącznik A S R-u, hamulec przystankowy. Procedura, tak jak mówiłem, podobna jak w Kinglongu. Tutaj mamy imitację stacyjki, pod spodem jest guziczek. O, naciskamy sobie guziczek, ale wcześniej, zanim naciśniemy, tu jest główny wyłącznik prądu, czyli y, uruchamiamy prąd, guziczek i startujemy. Tutaj mamy uruchamianie, czyli typowo jak w Kinglongu. Klawisze intuicyjne, właściwie mamy wszystko, regulacja kokpitu, grzanie lusterek, składanie lusterek. O, właśnie, patrzcie, widzicie? Fajny bajer, opuszczanie, podnoszenie rolety przedniej, nadmuchy, grzanie drzwi, grzanie szyby, podświetlenie, lewa strona, prawa strona i tutaj jest pewnie moc tego podświetlania, o ile się nie mylę. Aha, dobra. A, nie, to są światełeczka nad moją głową. Tutaj też mamy jakiś przycisk podświetlenia, podświetlenie nocne, światło awaryjne. Typowa dźwignia kierunkowskazów, świateł drogowych, sygnału dźwiękowego i wycieraczek. Co ciekawe, bardzo fajne menu w języku polskim. Widzicie, jest diagnostyka pinów. Zobaczcie sobie, bardzo fajne rozwiązanie. Można sobie ustawić, nie wiem, chyba to naciskamy, nie wiem jak się zatwierdza tutaj, o. Widzicie, jest opis klawiszy i teraz powiedzmy, chcemy zobaczyć, do czego służy klawisz, no powiedzmy klawisz numer dziewięć. Także, o, widzicie, zobaczcie. Są opisy wszystkiego. Także trzeba tylko wiedzieć, jak to włączyć i można sobie sprawdzić w menu, czy to w ogóle działa. Także bardzo fajne rozwiązanie. Tutaj chylę czoło w stronę firmy Yutong, że tak fajnie to rozwiązali. Czyli każdy może sobie podpatrzyć w ogóle. Dobra, wyłączmy menu. No i tutaj mamy typowo jeszcze, a zaraz bo się włączyło. Łapska już mam zimne, bo tutaj rozmawialiśmy z panem dyrektorem dłuższą chwilę. Albo się samo pewnie wyłączy po chwili. Dobra, przejdźmy sobie do prawej strony. Hamulec przystankowy, czyli typowy grzywek. Moim zdaniem najfajniejszy. Pierwsze, drugie, trzecie drzwi. Zbiorczy.
Regulacja wysokości na ekasie, przyklęk. Nie wiem, cóż to jest to. Tu mamy wyciągi, pewnie jakieś gniazda, no i blokada połówki. I tutaj mamy selektor, też fajny, zobaczcie sobie, wciskam hamulec. Wsteczny na czerwono, luz, drive na żółto i mamy low, czyli to jest taki pełzak, dajmy na to, jedziemy pod górę, albo jest ślizgawica, mamy problem z ruszeniem, to sobie wrzucamy właśnie <clears throat> pełzaka. No i lecimy do góry. Typowa kamera trzysta sześćdziesiąt, także to też na plus. Kamera na przód, nadmuchy. Tutaj jest pewnie panel do sterownika, Busline tak. No i typowy panel klimatyzacji, radio od Yutonga i tachograf. Także to właściwie chyba by było na tyle, jeśli chodzi o wyposażenie autobusu w środku. Wyjdziemy sobie jeszcze na zewnątrz, Wam pokażę, bo właściwie nie pokazałem go całego. Jak mówiłem, autobus jest brudny, przyjechał na lawecie, dlatego przód jest strzaskany. Ale lada chwila zostanie umyty, a ja skorzystałem z możliwości nagrania. Mówię, największa ciekawostka, autobus jeździ po Warszawie od kwietnia. Rozmawiałem już z kilkoma kierowcami, którzy nim jeździli. Bardzo sobie chwalą. Także tyle, ile razy wyjechał, tyle razy zjechał. Jeśli chodzi o wygląd przodu i tyłu, rzecz dyskusyjna. Mi osobiście bardzo się podoba i z przodu, i z tyłu. Bardzo ładny autobus. I mam nadzieję, że może kiedyś pojawi się w Rzeszowie taki. Także porównując konkurencję, ceny, uważam, że ma sporą szansę zawojować polski rynek. Także ja Wam dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne nagrania. Pozdrawiam serdecznie.